Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów kanału Miry i jego ego na kolejnym filmie z dostawą klocków do Krecika. Dzisiaj malutka dostawa, ale przede wszystkim to, co będziemy obserwować, no to jest wspomniany już w miniaturce przypływ królowej. Ale zanim do tego przejdziemy, to czeka nas kilka zestawów z innych serii. Mamy troszkę space'ów, mamy troszkę piratów. Także zapraszam do obejrzenia, jak to zwykle od najmniejszych do największych. I jeszcze będzie pewien bonus gdzieś w trakcie tego, tego odcinka. No to co, zwykle zaczynamy od piratów, więc tym razem też jest dobra okazja, żeby zacząć, gdyż pojawiły nam się trzy zestawiki z piratów, z czego dwa chyba takie dawno niewidziane. Zacznijmy sobie od Turbo Klasyka, czyli jednego z pierwszych zestawów z piratów. Jest to, jest to taka tratwa z trójką, z trójką piratów. Mamy tutaj takie śmieszne, śmieszne żagielki, więc nie wiem, jakby to aerodynamicznie miało pływać na tych koszulkach, ale jakoś to się, jakoś to się prezentuje. Mamy tutaj konstrukcję na beczkach, mamy przede wszystkim no, trójkę piratów wraz z akcesoriami i do tego dookoła pływa rekin. Następnie już nieco późniejsze czasy piratów, to jest rocznik dziewięćdziesiąty czwarty, który ostatnio tak został troszkę wzbudzony, jeśli chodzi o, o zestawy z tejże serii. Jest to seria Islandersów, czyli moment, w którym do piratów i żołnierzy zaczęli się dobierać tubylcy, że tak to ładnie nazwę, żeby tutaj nie zbanowali mi kanału za jakieś złe określenia. No, kiedyś by to się pewnie inaczej nazywało w latach dziewięćdziesiątych, natomiast mamy tutaj wodza, wodza tubylców, wodza wyspiarzy, czyli króla Kahukę oraz jego mały tron. Zestaw z mojego dzieciństwa, dosyć dobrze wspominany, nawet mi się zachowało pudełko, znaczy już mi się nie zachowało, bo gdzieś tam się sprzedało, ale, ale była to jedna z rzeczy takich fajniejszych, które gdzieś tam, które gdzieś tam ze swoich czasów pamiętam. No i w środku ten tron się otwiera i w środku jest skrzynia z... Chodź tu. Skrzynia z monetami, także jak komuś zależy na monetach, no to jest dobra okazja, żeby je dorwać w takim oto małym zestawie. No i tutaj mamy mały, mały zamykany zestawik z tronem, z tarczami, z włóczniami. No troszkę się tutaj dzieje i fajna kolorystyka też tego zestawu. Natomiast ten zestaw ma też swoją większą wersję, czyli duży tron króla Kahuki, który oto prezentuje się, prezentuje się właśnie tak. I to jest duży tron tutaj z posągiem. Mamy tutaj dwie figurki zwykłych, zwykłych wyspiarzy oraz figurkę króla Kahuki na takiej tutaj lektyce. I tak to się w środku prezentuje, a też, e, też dodatkowo jak tutaj odczepimy, no to w środku jest też skrzynia ze skarbami. I wszystko się dzieje na płytce bazowej. Dodatkowo jest do tego krokodyl oraz dodatkowo jest no, dosyć cenna rzecz, czyli łódka, łódka z piratami wraz z materiałowym żaglem. Tutaj ten materiałowy żagiel jest tutaj dość dużą częścią wartości tego zestawu. A w środku mamy po prostu jednego i drugiego pirata, którzy sobie tutaj wiosłują i, no i pewnie chcą tutaj coś, coś zdziałać na tej małej wyspie i, No w sumie to, to było zawsze ciekawe, co oni chcieli, ale może chcieli tych skarbów, co, co gdzieś tam są poukrywane, więc może dlatego tutaj nie tyle, że wyspiarze na nich napadali, co piraci napadali na wyspiarzy, żeby się dobrać do jakichś, do jakichś skarbów. Następnie zwykle chronologicznie mamy serię Castle, z której tym razem nie ma za dużo rzeczy, ale to dlatego, że kilka rzeczy się składa i czeka na ostatnie elementy. Więc mamy takiego jednego małego rodzynka, również wspomnienie, jedno z ostatnich wspomnień legowych z mojego dzieciństwa, czyli taki zestaw z panem, on się chyba Cedric nazywał, Cedric the Bull, czyli szef, szef wszystkich szefów, jeśli chodzi o frakcję byków, czyli tą frakcję z Wallis, Castle z dwutysięcznego roku. No i to jest klasyczny zestawik z tamtych czasów, czyli wózeczek, czyli większość, większość serii z Castle miało swoje wózeczki. No i to jest właśnie wózeczek ogniowy, który tutaj zawiera włócznie, mieczyk, no i figurkę tego, tego pana Cedrica, takiego klasycznego złola z, z kolorową twarzą. Następnie myślę, że możemy przejść do, no, do rodzynków z innych serii, które tutaj mamy. Pojawił się rodzynek, malutki zestaw serii Fabuland. Wiemy, że seria Fabuland mimo swojej prostoty i gdzieś tam pewnej unikalności cieszy się zainteresowaniem, więc oto kolejny zestawik malutki nam tu wylądował. Jest to zestaw z króliczkiem, jakimś tutaj siedzeniem oraz stolikiem z parasolką. Także dosłownie kilka klocków jest w tym zestawie, ale mamy małą, małą fajną figurkę króliczka, czy też chyba pani króliczki, bo tutaj ma te rzęsy. I jedynym rodzynkiem z serii Town, jedynym? No jedynym, jedynym. Kilka zestawów jeszcze gdzieś tam jest w trakcie składania, więc dlatego jedynym. Jest taki wóz strażacki, nieco mniejszy niż ten, który pokazywałem ostatnio, z rozsuwaną, no coś mi się tu zacięło, ale z rozsuwaną drabiną. O, działa wszystko, wszystko jest ok. Z rozsuwaną drabiną tutaj na wysięgniku, do tego ma taką przyczepkę, która tutaj w sumie zawiera rureczkę i, no i to tyle, jeśli chodzi o tą przyczepkę, także troszkę taki zbędny element wozu strażackiego, ale jest. No chyba że tutaj gdzieś woda płynie, no to może ma to sens. I do tego zestawu jest też, jest też instrukcja. Także taki oto, takie oto maleństwo, które mi tu odpadają mi akcesoria, ale wszystko będzie działać. Takie oto maleństwo ląduje w naszym sklepie i można sobie już jeden zestaw więcej kupić, jak będziecie kupowali coś z serii strażackiej. I myślę, że to jest dobry czas, żeby przejść do serii Space, która ma troszkę przedstawicieli. Chronologicznie? No to zacznijmy chronologicznie. E, zaraz po Classic Space'ach były Futurony, rocznik osiemdziesiąty siódmy. Nie wiem, czy ten zestaw jest z osiemdziesiątego siódmego, ale gdzieś te okolice końcówki lat osiemdziesiątych. Jest to dosyć popularny swego czasu, mieliśmy kilka egzemplarzy tego zestawu, ale dawno go nie było. E, zestaw z Futurona, z żółtym Futuronem, z takim oto, no taki ni to, ni to spodek, ni to stateczek kosmiczny. E, tutaj z tymi szybami, z tym panelem, dosyć fajnie wyglądający.
No i ma też ruchome skrzydełka. Także taki, taki drobny mechanizm tutaj się też, się też pojawia w tym zestawie. Ładny, bielutki, wszystko się w nim zgadza, także zapraszam. Coś tam z Futuronów jeszcze nam chyba zostało, także znowu można sobie kupić troszkę rzeczy. Następnie po Futuronach pojawili się Blacktroni, czyli... Tak, zaraz po Futuronach? Chyba tak, bo to był rocznik osiemdziesiąty ósmy, więc pojawili się Blacktroni, czyli Złole. I mamy tutaj zestaw chyba jeden z najmniejszych, nie licząc tam jednego zestawu promocyjnego, to to jest najmniejszy zestaw z serii Blacktron jeden. Jest to taki oto chodzik kosmiczny, tutaj ma nawet nogi takie, takie poruszające się, no to trochę przypomina gdzieś tam jakby to, jakby to było, nie wiem, z Gwiezdnych Wojen jakiś, nie, nie wiem, jakiś A T A T, coś, coś takiego w tym stylu, w tym, w tym stylu to wygląda. No i w środku ma co? Otwieraną szybkę tą żółtą oraz otwierany tutaj ten, ten panel, w którym znajdują się jakieś tutaj, <laughs> nie wiem, czy to można nazwać broniami, ale w każdym razie coś tu się, coś tu się otwiera. No i przede wszystkim świetna kolorystyka, świetna kolorystyka czarno, czarno-żółta z elementami tymi czerwonymi. No i w środku mamy też figurkę całą czarną, poza główką, która jest klasyczna żółta. Następnie, a następnie byli, byli M-Troni, z których znowu też mamy kilka zestawów wciąż u nas w sklepie. No i to jest jedno takie uzupełnienie, troszkę, troszkę instrukcja gdzieś tam sporo przeżyła, ale, ale jest. Jest to Beacon Tracer, czyli znowu najmniejszy zestaw z M-Tronów. No najmniejszy albo jeden z dwóch najmniejszych, bo tam był jeszcze ten taki pojazd kosmiczny. E, więc tak to, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Tutaj ma tą otwieraną szybę, no i figurkę, figurkę M-Trona, antenkę. Następnie kolejną serią, no już nie kolejną, bo tam troszkę było gdzieś w międzyczasie, jest seria Spyrius, z której to ostatnio dorzuciliśmy kilka zestawów w pudełkach, a teraz dorzucamy malutki zestaw z malutkim statkiem kosmicznym z panem Spyriusem. Więc jak ktoś jeszcze się zastanawia, czy zbierać tą serię, czy ona ładnie wygląda, no to można sobie zacząć od takiego oto zestawiku promocyjnego. On był w tych takich kwadratowych pudełeczkach. I następnie już taka końcówka klasycznych space'ów, jeśli można to nazwać jeszcze klasycznymi space'ami. To była seria Exploriens z roku dziewięćdziesiątego szóstego i tym razem kolorystyka biała. Tacy tutaj kosmiczni naukowcy, badacze. To jest zestaw Hovertron, czyli również zestawik, który posiadałem w dzieciństwie. No jest to szef wszystkich szefów panów Exploriensów na takim oto okrągłym, okrągłym spodku statku kosmicznym. Tutaj ten element jest unikatowy chyba dla tego, dla tego zestawu. Ma tutaj dwa, dwie naklejki odblaskowe, jedna w dobrym stanie, druga w, no, trochę, troszkę tu odłazi, ale, ale jest. No i też zestaw, który się cieszył swego czasu dużą popularnością i wrócił do nas do sklepu. Oraz zestaw nieco większy, czyli Scorpion Detector.
Taki, taki dosyć duży zestaw z przyczepą, taki pojazd kosmiczny z dwoma figurkami. Jest już u nas chyba jeden egzemplarz na sklepie, chyba że się sprzedał. Ma tutaj dwa, dwa ramiona, jedno z parasolkami, a drugie z magnesem oraz naklejką magnetyczną. W środku tutaj też te antenki się ruszają, ta szyba się, się otwiera, więc można tutaj te postacie przewozić w środku. No i drugą częścią jest, jest ta przyczepa z tym tutaj, nie wiem, jakimś laserem czy satelitą oraz też tutaj jakimś stanowiskiem z naklejkami odblaskowymi. W środku też jest, też jest możliwość umieszczenia naklejki. No i całkiem duży zestaw, który się, który się chwilkę składa, bo on tutaj zawiera troszkę małych, troszkę małych elementów. No taki średni zestaw serii, serii Exploriens. Ląduje na sklepie, można sobie wybrać, która wersja jest ładniejsza. To by było na tyle, jeśli chodzi o Space'y. No i zanim przejdziemy do największej klasyki i największego powodu, do, dla którego ta, ta dostawa tutaj jest, to ma, malutka wstawka reklamowa. Nawiązałem niedawno współpracę z Blue Ocean, dzięki temu mam dostęp do magazynów, które wychodzą, magazynów Lego z figurkami. No i jest to dobra okazja, żeby Wam pokazać kilka ostatnich, które do mnie dotarły. Są to dwie ostatnie dostawy, jedna tam sprzed a, dwóch, trzech tygodni, a jedna świeżutka. Także myślę, że jak oglądają mnie jacyś młodsi, no to można sobie popatrzeć, co my tutaj, co my tutaj mamy. Są to różne serie i zwykle to jest po prostu gazetka z figurką, także będę tutaj to prezentował no, według jakby serii i figurek. Pierwsza to jest gazetka z Ninjago, która zawiera taką oto zieloną figurkę Lloyda. Są też tutaj karty i są też tutaj, to chyba też są karty, ja się nie znam za bardzo na tym, ja już za stary jestem na takie rzeczy, ale, ale pokazuję, może ktoś mi oświeci, do czego to służy, czy to się jakoś zbiera, czy to są jakieś kolekcjonerki. No ja tutaj raczej patrzę na, na figurki w takich rzeczach. Kolejną rzeczą, którą mam, jest Spider-Man. No, jak figurka Spidermana wygląda, to myślę, że każdy wie. W środku tych gazetek no to znajdują się jakieś komiksy, jakieś historyjki, jest tutaj też troszkę reklam innych czasopism, także tak to, tak to wygląda od środka. No wszystko jest, jest dostępne gdzieś tam w salonikach prasowych z tego typu gazetkami, możecie to pewnie gdzieś też zamawiać na sieci. Kolejną gazetką jest City z klimatem, z klimatem Adventurers. O, tak bardzo z klimatem Adventurers, bo nawet ta nowsza figurka Johnny'ego Thundera tutaj jest. A tutaj mamy taką oto, taką oto motorówkę dżunglijską, dżungielską, dżunglową, no, czyli, czyli po prostu jakaś motorówka, która sobie gdzieś tam pływa, gdzieś tam pływa w dżungli. Kolejna rzecz, którą mam, to jest Minecraft. Też tutaj nie znam tego uniwersum, ale widzę, że jest tutaj taka figurka oraz zielona figurka przypominająca, yy, nieważne co przypominająca, i też jakieś karty.
Oraz mamy też Friendsy. Mamy też Friendsy z fajną, fajną rzeczą, czyli tutaj jakimś domkiem dla, dla kotka, z figurką kotka. I tutaj widzę, że też są rzeczy związane z kocim domkiem Gabi. No nie będę tutaj udawał, że to jest moja tematyka, bo nie jest. No nie jest to Paradisa, żeby to wypadało chłopcom wiedzieć, na czym to polega. I, ale w każdym razie tutaj mamy takie oto, takie oto rzeczy i tutaj pewnie są jakieś rady, porady, trochę Bravo Girl dla mnie. Ale pewnie dla dziewczynek jest to coś fascynującego. No zdecydowanie bardziej fascynującą rzeczą jest magazyn ze Star Warsami wraz z figurką Mandaloriana, tak oto wyglądającą i z takim tutaj Vaderem na, na okładce. No znowu w środku zawierająca sporo, sporo łamigłówek, jakichś historyjek, są też komiksy. No i to strasznie przypomina dawny wyścig przygód gdzieś tam z początku lat dwutysięcznych, a może końcówki lat dziewięćdziesiątych. Muszę kiedyś zrobić filmik o tym, bo ja mam całą serię tych, tych gazetek gdzieś tam przechowaną z dzieciństwa. Zastanawiam się, czy to wrzucać na sklep, czy nie, ale jakiś filmik na pewno muszę z tym, muszę z tym zrobić. Także to były gazetki od Blue Ocean. Dziękuję bardzo wydawnictwu za przesłanie tego do mnie. I myślę, że gdzieś się kiedyś w najbliższym czasie pojawi jakiś konkurs na sklepie Krecika, żeby można było sobie tutaj te gazetki dobrać. No ja nie, ben, nie będziemy ich sprzedawać, po prostu gdzieś tam będą dodawane jako gratisy, może rozdawane na eventach. Zobaczymy jeszcze, na razie to są takie wstępne plany, no muszę troszkę mieć tych nagród, żeby, żeby je móc rozdawać i wtedy na pewno jakiś konkurs się trafi. I tym samym tam da da dam możemy przejść do największej klasyki, która tutaj powraca do nas na sklep po pewnej kilkumiesięcznej nieobecności, nieobecności spowodowanej tym, że, że ostatnio chyba dwie barakudy sprzedałem bezpośrednio, w sensie ktoś sobie zamówił, zanim je zdążyłem wrzucić na sklep. A tymczasem Barracuda wkracza do sklepu i to bardzo ładna Barracuda. Oczywiście, jeśli ktoś nie wie, co to jest, no to to jest największy okręt piracki, rocznik osiemdziesiąty dziewiąty, początek piratów, no i w zasadzie jeden z wtedy chyba największych setów, e, największych setów Lego rozmiarowo. No nie licząc techników, to myślę, że to może być jeden, to może być największy e, rozmiarowo zestaw z tamtych czasów e, i też w zasadzie model teamy i techniki miały takie duże zestawy, a inne serie nie. No ciężko, żeby seria Town miała coś niesamowicie wielkiego. No może, może lotnisko było jakby na kilka płyt bazowych, natomiast wielkościowo no to na pewno jest klasyka. Co ona zawiera? Bardzo ładne żagle. To od razu mogę powiedzieć, że jak ktoś poluje na, na żagle w ładnym stanie, no to tutaj wszystko się zgadza, nie są jakieś pożółknięte, nie są jakieś pobrudzone, nie są porwane. Linki mam zastąpione, to od razu mówię, że nie posiadam tych oryginalnych, bo one są straszliwie drogie i, i ciężko jest je dorwać po prostu. Natomiast zamienniki, które mam, no, wyglądają dobrze, zgadza się ich długość i wszystko się, wszystko się tutaj zgadza. Dużo figurek piratów, jest i piratka, i kapitan piratów, kilku piratów w tych niebieskich koszulach, kilku piratów w tych żółtych koszulach. W środku też są maszty, jest tutaj na froncie taka oto, taka oto syrenka.
W środku są dwie skrzynie ze skarbami, dosyć dużo broni. Tutaj jest otwierany, otwierany pokład. Uda mi się, nie chcę tutaj nic zrzucić, ale w środku mamy też otwierany, yy, otwierany pokład. O, tak to się w środku prezentuje i można go też otworzyć z tej strony. Tylko chyba, żeby go otworzyć, to muszę odczepić ten maszcik, to ja go sobie odczepię. Aha, muszę go odczepić i zdjąć łódkę, którą mam tutaj umieszczoną. No i w środku tak oto wygląda to pomieszczenie, pomieszczenie kapitana. No reszta gdzieś tam sobie spała pewnie pod, pod pokładem, tak się to chyba nazywa. No i tutaj w każdym razie, no bardzo ładnie wyglądający tył tego statku, przede wszystkim z tą taką żółto, żółto-czarną kolorystyką. No taki, wiecie, statek jak z Blacktronów, nawet ro, roczniki się zgadzają. Są też dwie duże, dwie duże flagi. Tu od razu informuję, jedna w bardzo ładnym stanie, druga też w ładnym stanie, tylko jeden zaczep jest tutaj taki, o tutaj był ten zaczep taki lekko, lekko naruszony. On nie jest złamany, nie jest sklejony, ale jest taki, że gdzieś tam przy mocniejszym pociągnięciu no, uważałbym po prostu z nim. Druga flaga bez, bez zarzutu. O, także tutaj no, będzie trzeba uważać po prostu przy, przy pracowaniu z tym, z tym zestawem. Jest też małpka, jest papuga, no jest, jest tutaj wszystko, czego trzeba. No, godzin składania, no to jak ja już składam ten zestaw któryś raz, to, no to wciąż mi to zajmuje tak z cztery godziny, żeby go, żeby go poukładać. No jest tutaj oczywiście instrukcja jest dosyć skomplikowana, że tam jest kilka etapów, kilka etapów naraz. Sama instrukcja to jest jakieś dwadzieścia czy trzydzieści kroków, a klocków w tym zestawie jest prawie tysiąc. Także jest, jest co robić, w dodatku wszystkie te klocki są albo żółte, albo, albo czarne. Tutaj mało jest domieszek innych kolorów, więc też, też jest troszkę wybierania, no trzeba sobie to rozsypać na stole. Zresztą co ja będę mówił, no jest to Barracuda. Barracuda ląduje na sklepie, jeśli ktoś ma ochotę sobie ją sprawić. Zwykle gdzieś tam we wrześniu czy na jesieni Barracuda wpływa na nasze wody i dosyć szybko zwykle wypływa. No, zobaczymy, czy pojedzie z nami na Klockon, może pojedzie. Szczerze mówiąc, nie chcę jej zabierać na Klockon, bo ona jest jedynym niewymiarowym pudełkiem, ale oczywiście jeśli nikt jej do tej pory nie kupi, to bardzo chętnie sprzedam ją na Klockonie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą dostawę. Jak widzicie, nie jest duża, jest to kilkanaście, jest to kilkanaście zestawów, w dużej części nawet małych zestawów. Jest to troszkę taki prequel do następnej dostawy, która powinna zawierać już no, nieco większe zestawy na płytach bazowych. Po prostu nie zdążyłem ich złożyć, a nie chciałem czekać z tą dostawą nie wiadomo jak, jak długo. Także coś na pewno się pojawi, kilka zestawów czeka na dosłownie ostatnie elementy, także powinno się znowu ożywić. No i z takich newsów jeszcze, co tam się dzieje, co tam się jeszcze dzieje w sklepie Krecika, no to we wrześniu będziemy na No w sumie nie wiem, czy to już powinienem zapowiadać, ale nastego września się gdzieś tam, gdzieś tam się pojawi stoisko Krecika. Jak będę już wiedział, że mogę to zapowiedzieć, to, no to powiem, powiem oficjalnie, gdzie to będzie. No i przede wszystkim jest też Klockon, także zapraszam do zakupu biletów na, na Klockon. Chyba już złote bilety zostały wyprzedane, natomiast bilety normalne są wciąż w sprzedaży. Okolice dwudziestego, dwudziestego pierwszego września, jeśli się nie mylę z datami teraz, bo nie mam kalendarza przed sobą. W każdym razie no, ten weekend, w którym się, w którym się dzieje data dwudziestego września w Będzinie, w Będzin Arenie. No co będzie na Klockonie? Na Klockonie będzie wszystko, będą firmy i związane z Lego, i związane z innymi markami klocków. Tam wiem, że Brodaty dosyć dużo tych firm pozostałych też zaprosił, więc jest to dobra okazja, żeby się poznać no, też z innymi klockami innych marek. Będzie dużo influencerów, będzie dużo stanowisk sklepowych, bo no, będziemy my, będzie Kopalnia Klocków, będzie Brick and Fun i pewnie też Klockopol będzie, nie wiem, czy już jest ogłoszony, a i Bricksy będą przede wszystkim. Więc no, myślę, że stała, stała fajna ekipa się powinna, się powinna pojawić. Także bardzo mocno zapraszam i widzimy się w Będzin Arenie oraz też widzimy się w sklepie Krecik, sklep z marzeniami. Jak ta dostawa wyląduje w sklepie, myślę, że e, dzisiaj mam troszkę rwany dzień, więc pewnie gdzieś tam dopiero wieczorem się to pojawi, ale jak się pojawi, to mam nadzieję, że coś sobie zabierzecie. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, zapraszam do subskrybowania kanału Miry i jego ego i do odwiedzania sklepu Krecik, sklep z marzeniami. Trzymajcie się, cześć i pa pa!